Raj dlŏ tych, co majōm radzi prziroda.
W Markowicach ôd dziada pradziada. Wszyscy Ślōnzŏki i tak szukōm.
Niywiela takich smyntarzi na Gōrnym Ślōnsku je. Je to nojwiynkszy rezerwat. Witejcie. Dzisiej zaś jeżech we Ratiborze. To sztwŏrty tajlik ze tego miasta. Jeźli ftoś jeszcze niy widzioł poprzednich, to proszã, ôbejrzyjcie szczególnie tyn drugi tajlik, no cosik słabo idzie, a tam gŏdōmy ô zōmku Ôstrōg, ja? No i tyż jeszcze inksze rzeczy. Była z nami Natalia, bez trzi tajliki, dzisiej jij niy ma, bydzie za tydziyń, to co my gŏdali, jeżech sōm. I dzisiej bydã majstrowoł filmik ô dwōch raciborskich sztadtajlach, Ôbora i Markowice. Napoczynōmy ôd Ôbory, a wy abōnirujcie kanał, knefel subskrybuj, zwōneczek i co piōntek ô 6 wieczōr nowe tajliki. Bydźcie ze mnōm, a fto je nowy, to festelnie wŏs witōm i proszã wŏs do starych filmōw, bo naprŏwda je ich tukej moc i kożdy, myślã, do sia cosik znojdzie. Jadymy. Ôbora to las i zidlōng sztadtajla Raciborza. We Abstimmungu 20 marca roku 1921 we Ôborze niy było welōnku, skuli tego, co niy kwaterowały tukej persōny, to bōł las. Ôbora ôstała we Reichu, we rōmach nowyj prowincji Oberschlesien, co powstała we wiynkszości na placach dŏwnego Regierungsbezirk Oppeln. No ale las na widoku przipŏd Rzeczpospolitej. Markowice, po niymiecku Markowitz, a we latach 1936-45 Markdorf. To Stadtteil Raciborza ôd roku 1977, czyńściowo ôd 1973. We latach 1945-54 siedziba gminy Markowice, we latach 54-72 siedziba gromady Markowice. Dziedzina zmiankowanŏ była po rŏz piyrszy we roku 1247. We Abstimmungu 20 marca roku 1921 we Markowitz prawie tela samo ludziōw welowało Polski i Niymcy. Za Niymcami było ino piyńć personōw wiyncyj. Markowice ôstały we Reichu, we rōmach nowyj prowincji Oberschlesien, co powstała we wiynkszości na placach dŏwnego Regierungsbezirk Oppeln.
We wszechobecnym cynzusie ze roku 2021 we cołkim dzisiejszym mieście Racibórz 9,24% personōw zadeklarowało ślōnskõ nŏrodowość. Niymieckõ zadeklarowało 2,72% personōw. Jedni wpisali dwie nŏrodowości. Niy wiym genau, jakie były wyniki we Ôborze i Markowicach. Place te leżōm we prostyj liniji kole 65 kilometrōw na zachōd ôd Katowic.
Nasza rajza napoczynōmy ôd Ôbory. Sōm my we miejskim lesie. Do roku 1928 przinŏleżoł ôn do hercoga von Ratibor. No ale miasto wykupiło to ôd hercoga Wiktora von Ratibor we roku 1928. Kiedyś było tu ujęcie wody do wodociągów miejskich. Była tu tyż sztela ze krajbanki, ja, co mianowała sie Ratibor Stadtwald. Ja, Stadtwald, miejski las, a my sōm my we Arboretrum Morawskij Bramy. Jeszcze na tyn tymat bydymy gŏdać. Zielōne płuca Ślōnska. Gōrny Ślōnsk, zielōny i czŏrny, no ale tukej, na tych placach przede wszyjskim zielōny i niych nikt niy gŏdŏ, co Ślōnsk je czŏrny. We lesie mōmy smyntŏrz ciałopalny. No, to, co po nim ôstało, no, tukej nic niy widać, no ale były tukej archeologiczne badania we 19. i 20. stoleciu, a smyntŏrz datowany je na ôd 6. do 9. stoleciŏ. Fto tu bōł chowany? No, Słowiany. Mono to było plemia Golęszycōw. Niywiela takich smyntarzi na Gōrnym Ślōnsku je, je ich pŏra. No a tukej mōmy cosik naprŏwda fajnistego. Jedyne we ślōnskim wojewōdztwie, no bo sōm jeszcze we ôpolskim, niy wiym, jak pod czeskim reskirunkiym je. Ciałopalne. Wiymy, co ciała były polōne i tych umrzikōw polili zusammen ze zwierzynōm i ich tak chowali. Ceramika tyż tu znodli. Ja, tak to było i takie to stare czasy. Dynkmal, no ale niy ino ku zŏcy tych, co polegli we piyrwszyj i drugij wojnie światowej, no ale tyż tych, co polegli we wojnie prusko-francuskij we latach 1870-71, a tak richtig Ferajnu Pōłnocno-Niymieckigo, czyli Prusōw i sojusznikōw ze Francyjōm. No i wiymy, po tyj wojnie powstoł drugi niymiecki Reich. No, przetrwoł do 1918. Ja, mōmy tukej kercki i durś ftoś ôddŏwŏ zŏca tym, co już dŏwno poginyli. Durś pamiyntōmy. Sōm my genau na granicy Ôbory i Markowic. Toż niy wiym genau, kaj my richtig sōm. We Ôborze abo we Markowicach. No, szrajbnijcie, bo idymy zarŏzki do mini zoo, do zaczarowanego zegrodu i jedni piszōm, co to sōm Markowice, jedni piszōm, co to je Ôbora, no ale tukej trefili my jeszcze na bunker, kochbunker, ja, do jednyj persōny. Durś my sōm we Arboretrum Morawskij Bramy. To je cołki kōmpleks we tym lesie. Powstało to we 2000 roku, to już 25 lŏt. No i spōmniało mi sie tyż, co żech czytoł, co była tukej skijskŏ skocznia. Niy wiym, eli to było tukej. Kōnstrukcyjny punkt to bōł K20. No mało, no ale była, suchejcie, niy ino we gōrach, niy ino we Ślōnskim Beskidzie, no wiymy, Wisła, ja, no ale i tukej we Raciborzu, ja, skŏkali na skijach. Szrajbnijcie, eli to je tukej, choć myślã, co niy, no bo tukej mōmy glajzy. Glajzy, co terŏzki już sōm niyużytkowane, no ale no tyż szrajbnijcie, do kedy tukej cug jeździōł. Jeżech we zaczarowanym zegrodzie. Mōmy tu roztōmajte rośliny, wszyjsko ôpisane. Tukej bajszpil damascyńskŏ rōza. No, raj dlŏ tych, co majōm radzi prziroda. No, niy trza tu wiela gŏdać, ino wōm pokŏżã, jak to richtig fajniście wyglōndŏ. A nojlepij wyglōndŏ z wiyrchu. Wy widzicie terŏzki to z wiyrchu, a jŏ gŏdōm do wŏs z dołu i muszã spiōńć sie na widokowy punkt, co je hań tukej terŏzki niy widać, no ale za tymi strōmami. Przed chwilōm we zegrodzie, tak richtig powiniynech pedzieć dziwnym zegrodzie, no ale niy dziwnym, dziwacznym, ino zegrodzie dziwōw, tak my powinni pedzieć, a niy magicznym. Trefiōł żech fana ze Knurowa, pozdrŏwiōm go.
A tukej mōmy drogowskazy, kaj mōmy iś. Niy pokŏżã wōm wszyjskigo, chcã wŏs zachyncić, cobyście tu prziszli. Jŏ tyż żałujã, co niy ma dzisiej ze mnōm Weroniki, Bruna, no ale myślã, co kedyś jeszcze tukej przijadymy, a mono i ze starzikami. Markowskŏ panorama, no Markowskŏ, bo tak sie ôdmiyniŏ po ślōnsku, niy Markowicko, tak jak jedni myślōm, Markowicka po polsku, niy. No, Rybnik Szuwarowy, Dezyderata, no to jeszcze na kejnedy ôstawiã. No niy pokŏżã wōm wszyjskigo, bo jeszcze musimy jechać do Markowic, do cyntrum dziedziny. No a tu mōmy już te drogowskazy, a my idymy do mini zoo. Suchejcie, no szkoda, co niy ma po ślōnsku tych drogowskazōw. A jŏ słyszã tukej tyż gości z drugij strōny granicy, bo słyszã czeskŏ gŏdka i sōm na niykerych tabulkach napisy po polsku i, no, chciołbych, coby po ślōnsku były, no ale niestety niy ma, po czesku. Ja, bo to je wspōlny czesko-polski projekt. Ja, tu mōmy nadgraniczny pas, nadgraniczny plac. To wszyjsko je Gōrny Ślōnsk po jednyj i po drugij zajcie granicy. No i sōm my we mini zoo, to wszyjsko je zdarma, zegrōd, zoo. Naprŏwda, jŏ myśloł, co tu bydzie trzeba cosik płacić. No niy. No i ôstatnio, naprŏwda to je chyba kwestyjŏ pŏru ôstatnich dni, ôgłosili przetarg na modernizacyjõ mini zoo. 10 firm sztartuje do tego. No, ôbejrzymy. No, mini zoo, co tukej mōmy? No, roztōmajte ptaki. Mōmy kokota, mōmy cipa, mōmy kaczyce, mōmy fazany, mōmy pawia. No i mōmy tyż ssaki. Mōmy ejzle, daniele, świnie. Co jeszcze mōmy? No, cigi sōm tukej. No i ôwce. Ja, fajnisty plac, no i zdarma. No niy ma to ślōnskie zoo we Chorzowie, no ale fajniście, co take coś je. Przidźcie tukej. Genau przi Arboretrum mōmy grōd ze strzednich stoleciōw. Stowarzyszenie Dręgowie znad Górnej Odry, tak sie to mianuje. Ôni to założyli. Specjalizujōm sie we Słowianach, we Wikingach i we tych czasach piyrszej połowy strzednich stoleciōw. No i tyż zdarma tukej włażymy. Fajnisty plac, niy wiedzioł żech ô tym. Roztōmajte trefiynia tu sōm. Terŏzki zlot motorcyklōw.
No ale ôd 13 do 15 czerwnia bydymy mieli Raciborski Festiwal Historyczny. Raciborski Festiwal Średniowieczny. Ja, ôni to majstrujōm już ôd jakigoś czasu, ja, w 2003 powstało to stowarzyszynie, ta ferajna. No i suchejcie, mogōm tu tyż być kolōnije roztōmajte, kolōnije. Możymy tukej bajtle puścić na kolōnije. Rŏd bych za jakiś czas bajtla puściōł, no, terŏzki mŏ 2 latka. Fajnisty plac, przijyżdżejcie i na roztōmajte przitrefiynia przijyżdżejcie. No, co to sōm te dręgowie? No, to we gŏdkach skandynawskich je dręga, dręgia jakoś tam, wojownik, ja? Wōj, można pedzieć, no, wojŏk po ślōnsku by my pedzieli. Ja, sōm tu chopy we roztōmajtych ôbleczyniach ze strzednich stoleciōw. No, fajnisty plac. Racibōrz mie zachwycŏ. No i audycyje we radyjoku Vanessa, co jŏ tyż kedyś bōł. Historia mieczem pisana, tak sie to mianuje. Co dwa tydnie we niedziela, co żech słyszoł tukej chyba ô 9 wieczōr. Radio Vanessa tukej we Raciborzu. Jeźli mie słyszy redaktor Scholz, no to ôdezwijcie sie do mie, bo majstrujã filmy ô Raciborzu, co my gŏdali. Mono tyż pogŏdōmy na tyn tymat. Fto by bajszpil chcioł przijechać na tyn festiwal, abo ajnfach do Ratibora, to może tukej genau przi grodzie, genau przi Arboretrum przenocować. Kemping ÔBORA. Ja, no a przi tymu mōmy bazyn, no jeszcze niy funguje, no bo tyn mŏj bōł taki zimny, no ale już mōmy dzisiej ciepło, już 18, 20 stopni, to już mōmy mŏjowŏ pogoda. Terŏzki już żŏdyn niy bydzie sie spiyroł, eli my sōm we Ôborze abo we Markowicach. Sōm my we Markowicach, we cyntrum tyj dziedziny, przi kościele. Neogotycki kościōł pod wezwaniym świyntej Jadwigi Ślōnskij powstoł tukej we latach 1874-1877. Na placu wczaśniyjszego drzewianego z roku 1623. Mōmy tukej jakeś graby, myślã, co farŏrzōw tak richtig to żech nawet niy kuknōł. No ale ze drugij zajty, co wōm chcã pokŏzać, po drugij strōnie cesty mōmy taki fajnisty budynek, no fajnisty naprŏwdã. Dzisiej to je restauracyjŏ Przi Kominku, Przy Kominku po polsku to je. A tukej mieli my dynkmal. Dynkmal i jego pozostałości. Dynkmal ze piyrwszyj światowyj wojny, zniszczōny we roku 1945 i mōmy tukej tabulki, mōmy to, co ôstało, mōmy Żeleźny krziż. Mōmy tu szrajbniynte, co Johann Wienczierz, kery narodziōł sie tukej we 1892, umrził we 1915. No to mōmy czasy piyrwszyj wojny. No ale mōmy jeszcze tabulki, myślã, co zmajstrowane przez niymieckõ myńszość, tych, co poginyli we drugij światowej wojnie. No bo mōmy tu lata 1943, 45, no ale terŏzki tyż dziwōm, no nawet mōmy 47, to mono we jakimś lagrze abo kajś we Sowieckij Unii, no ale mōmy tyż 1915, ja, Józef Wieczorek. Toż mōmy tyż i ze piyrwszyj światowej wojny to. No ja, to ôstało, a przodzi bōł tu ôryginalny dynkmal ze piyrwszyj światowej wojny. Dzisiej mōmy ze piyrwszyj wojny i ze drugij take tabulki, co ôddŏwajōm zŏca personōm ze Markowic. Bez cufal trefiōł żech sie tukej ze widzym ze Rybnika, ja?
Z Rybnika.
I pedzioł mi, co na drugij strōnie tyż tu mōmy roztōmajte miana. I tu ôd wŏs familijŏ tyż była, ja?
Była familijŏ, miyszkała sam w Markowicach ôd dziada, pradziada. Wszyscy Ślōnzŏki. I tak szukōm swojego nazwiska tu, ale...
No super, tu niy ma, widzã.
Niy widzã.
Bo tu głōwnie z drugij wojny, jeszcze na drugij strōnie żech widzioł, tam tyż ciekawe było potym, niy? Rok 1921, to myślã, co to ze powstania. To mōmy tak, no, niykerych nazwisk tu niy ma, niykere sōm. No, czym to je spowodowane? Myślã, no niy wiym, <laughs> no, bo myślã, że wszyjske sōm zidentyfikowane. Szrajbnijcie we kōmyntŏrzach, jako to je. Widz mi padoł, co tukej była kiedyś starŏ szkoła, a na nowyj szkole je ponoć tabula, co przipōminŏ, że za czasōw niymieckigo reskirunku we miyndzywojynnym ôkresie była polskŏ myńszościowŏ szkoła. Myślã, co mogło być to tukej, no bo Markowice były pod niymieckim reskirunkiym, ja, do 45. durś. No a tukej narodziōł sie tyż Arka Bożek. Mōmy tukej ulica Arki Bożka, mōmy szrajbniynte, tukej chyba je fara, ja. No i Arka Bożek ponoć narodziōł sie tukej, kaj mōmy numer 3. No i jakoś izba pamiyńci tukej ponoć mōmy. Nic tu niy ma szrajbniynte. Jakoś ponoć tabula je na budynku. A, widzã, widzã tam dalij, no ale richtig mōmy tabula ku zŏcy Arki Bożka, czyli szkoła, było szkoła, dzisiej tu już niy ma żŏdnyj szkoły, mōmy numer 1, tu mōmy numer 3, nieparzyste. No i no, tu chyba trza sie ugŏdać. Ô Arce Bożku, co sie tukej narodziōł, gŏdali my przi dynkmalu Arki Bożka we Raciborzu Nowych Zegrodach we zeszłym tydniu. No, można pedzieć, polski patriota ze Ślōnska. Tak krōtko, ja? Co żył pod roztōmajtymi systemami. No ale to już wiyncyj niy bydã gŏdoł, poczytejcie se ô tyj persōnie. No w kōńcu żech dotar. Pierōnie, godzina żech gledoł. Dwie inksze kapliczki, pierōnie, nad Ôdrōm jakeś te, wpisowoł żech we GPS-a Na Grobli. Niy, suchejcie, trzeba wpisać ulica Na Grobli, żech tu rŏz jechoł, drugi rŏz. No ale niy przi ceście to je, ino kōnsek dalij, trzeba kukać, kaj to je. No i w kōńcu je. Pierōnie, godzina. No ale w kōńcu my tu sōm i jeszcze jedyn sakralny wōntek. Kaplica powstała we połowie 19. stoleciŏ, no ale niy sōm my zicher tego czasu. Mono powstała już wczaśnij. Pod kōniec 18. abo na zaczōntku 19. stoleciŏ, kajś po roku 1810, kej we Prusach, tōż i na Ślōnsku, bo Ślōnsk bōł pod reskirunkiym pruskich Hohenzollernōw wtedy, no niy cołki, no ale te place i wiynkszość ôd 1742. No tōż we Ślōnskim Ksiynstwie pod reskirunkiym Hohenzollernōw kasowali klosztory. Gŏdali my już na tyn tymat, ja? No, co tu było we pobliżu nojwiynkszego? No, dominikanie tyż byli, to wiymy, no ale bōł tyż klosztor cystersōw we Rudach. No i je takŏ możebność, co cysters tukej szoł. Znaczy, gŏdajōm, co zginōł tukej cysters. Abo go zabili, abo coś inkszego mu sie stało. Gŏdajōm ô zakōnniku, no ale niy sōm my zicher, mōg być to dominikōn, no ale bardzij gŏdajōm, co bōł to cysters, no bo no, dominikōn tak by daleko szoł. No niy, cysters do Rudōw ze Raciborza. No ja. No i wystawili potym kaplica. No i tyż niy wiymy, jake wezwanie mŏ ta kaplica. Jeźli je to zwiōnzane ze cystersym, to Matki Boskij, gŏdajōm, może być to wezwanie. Jeźli niy, no to Urbana, Pola, ja, patrōn bauerōw. Jeźli niy, no to jeszcze Jōn Nepomucen. Czamu? No bo mōmy tu takŏ rzeczka, no dzisiej je to takŏ, no fest, fest malutkŏ rzeczka. I suchejcie, sōm roztōmajte legyndy i tyż roztōmajte niy ino ô tyj kaplicy, sōm tyż roztōmajte legyndy ô Markowicach, co spisoł Herbert Jędrysek Mōm nadzieja, co żech dobrze pedzioł familijne miano. Przŏciel ôd ōmy ôd Natalije Klimaszki. Niy bydymy terŏzki przitaczać tu tych legynd. Ôna mi posłała maszynopis. No i fto by chcioł, fto by bōł zainteresowany, to proszã, szrajbnijcie do Natalije na Facebooku abo Instagramie. Natalia Klimaszka, co my majstrowali trzi poprzednie filmy z niōm, myślã, co wōm pośle i se poczytŏcie. No, je tyż legynda ze kaplicōm, no ale niy ino, a my idymy dalij. Pierōnie, tela czasu my stracili. Brakuje dzisiej Natalije, już niy pojadymy hań, bo dwa razy żech tam jechoł, a zaś bych musioł wrōcić. Gliwickŏ ulica, Ameisenberg kedyś. Co wōm chcã pedzieć, i tak wōm niy pokŏżã, by my szli ulicōm. Dŏwne graniczne budynki, niy wiym genau kaj sōm. No bo hań była granica we latach 1922-39. Granica pomiyndzy Autōnōmicznym Ślōnskim Wojewōdztwym, co bōł we drugij Polskij Rzeczpospolitej, a Provinz Oberschlesien, Gōrnoślōnskōm Prowincyjōm, co była we Niymcach, nojprzōd we Weimarskij Republice, potym we Trzecim Niymieckim Reichu. Granica, budynki, to było, ja, ôd 1922, no bo po Abstimmungu z roku 1921 i po ślōnskij dōmowej wojnie tak potajlowali Ślōnsk. Tukej jeszcze niymiecki reskirunek, no a hań już polski reskirunek. Niyrŏz we filmach żech wōm ô tym gŏdoł. A muszã jeszcze wōm pedzieć, co Natalia mi naszkryflała, iże je tukej grab niymieckich wojŏkōw, abo tyż niymieckigo wojŏka, choć ôna gŏdŏ hań ô piyńciu wojŏkach, co sōm pochowani. Frōnt drugij światowej wojny przechodziōł tukej we Markowicach. Ino pedziała, fest ciynżko je znojś tyn grab. No, kej jŏ kaplica na grobli gledoł tak dugo i tak ciynżko, no to tego grabu niy znojda. Wybŏczcie, no, brakuje dzisiej tukej Natalije Klimaszkowej, by nōm pokŏzała. Fest dobrze zachowany ponoć. Jej foter tam to jakoś ôdnawioł tyż kedyś. No, skuli tego, co mało personōw ô tym wiy. No i mono dobrze, co we filmie niy pokŏżymy, bo mono jakiś bandyta by sie <laughs> znŏd i by pokojarzył i by tam pojechoł. Toż do dobrych ludzi niych to ôstanie, a mono i jŏ tam kedyś trefia. Jeżech we rezerwacie Łynszczok i zaś żech sie potracił, bo żech chcioł na takõ landszaftowõ platforma iś, no ale sie niy dało, las, Fest gynsty, potym zaś żech kajś skrynciōł, a tela czasu żech straciōł. Trza wyjechać poza MARKOWICE, poza Racibórz i na parkplac jechać. I no niy mōmy takij platformy, no ale mōmy taki turm landszaftowy. Niestety słōńce blynduje, ale jŏ tu mōm fest fajnisty landszaft na rybnik, bo to je rezerwat głōwnie rybnikōw, ja? Głōwnie to sōm rybniki, lasy. Niy wiym, jak mōm gŏdać, tak byda czŏrny, no a tak niy bydziecie widzieć rybnikōw. No, roztōmajcie byda gŏdoł. Suchejcie, rezerwat powstoł we roku 1957, no ale te place po rŏz piyrszy zmiankowane sōm we 13. stoleciu, a ôd 14. stoleciŏ przinŏleżōm do cystersōw, do tych we Rudach, ja. Je to nojwiynkszy rezerwat we ślōnskim wojewōdztwie. Niy na Gōrnym Ślōnsku, no ale we ślōnskim wojewōdztwie. Mono byda szoł, tukej mōmy tako lajta, można pedzieć, no dejcie pozōr, jŏ musza dać pozōr, cobych niy spŏd i byda szoł, bo tak durś niy bydymy tam stać. Polowoł tu nasz gōrnoślōnski poeta ze Łubowic, ze Lubowic, Josef von Eichendorff. Gŏdali my ô nim we piyrszym tajliku, we ôstatnim tajliku tyż, we trzecim. Ôbejrzyjcie se, czekejcie, trocha rozjaśnia, niy wiym, eli mi terŏzki to, ô, dobre, w trakcie, ô, ôno sie zrobiło. I kej już zakōńczōł polowania, no to napiōł sie wina. No, pisze ô tym we swoich pamiyntnikach. Czekejcie, za fest jasno <laughs> mōmy. A polowoł tyż tu Kaiser Wilhelm II Hohenzollern we roku 1906 i 1910. A hercog Wiktor III von Ratibor, co tukej reskirowoł, Wiktor III August von Ratibor, skludziōł ptactwo i je wypuściōł, coby kajzer bōł rŏd skuli tego. No i kajzer przijechoł i upolowoł pōnad 700 fazanōw. No i jeszcze pora inkszych sztuk, inkszyj zwierzyny. Pōnad 1000 strzał, pōnad 1000 amunicyje użył. No, to było kiedyś zajęcie możnych. Tak sie bawili, tak fajrowali.
Co bych jeszcze niy zapōmnioł, to Natalia pedziała mi, co mōm podziynkować Dariuszowi Niestrojowi, bo te niykere informacyje, co dzisiej żeście słyszeli, to ôd niego. A tyn rezerwat je niy ino we Raciborzu, tak richtig my sōm już poza granicami, bo tyż we ôkolicznych gminach. Trza wyjechać ze Markowic, to już niy byda wŏs cyganił, co sōm my we Raciborzu. No ale, no i skuli tego myślã, co jeszcze tukej kedyś byda. Ja, to by było na tela. No, fest dugo żech dzisiej majstrowoł tyn film. Traciōł żech sie, no ale za tydziyń już bydzie Natalia. Zaś bydymy we administracyjnym Raciborzu, we dzisiejszym mieście Racibórz. A wy abōnirujcie mōj kanał, bo co tydziyń w piōntek nowe tajliki. A my widzymy sie we piōntym tajliku ô Raciborzu za tydziyń. Pyrsk.